Witajcie, ja jestem SebXB pro i dzisiaj będziemy grać w Minecraft. Jest to mój pierwszy odcinek na tym kanale i mam nadzieję, że będziecie się dobrze bawić. No i przechodzimy od razu do filmu, nie przedłużając. Na początku tutaj widzimy wioskę, więc okej, ale oczywiście zetniemy drewno, tak wiecie, no bo bo to tak Minecraft. Minecraft. Dobra, ścinamy to drewno. Tam będziemy mieli wioskę, więc będzie od razu golem, żelazo, wiadomo, takie rzeczy. I tutaj, gdzie by się tutaj osiedlić? No, zobaczymy oczywiście. Skraftujemy teraz sobie crafting. Hop, drewno. Y, tutaj crafting, hop, o, hop, hop, patyki. Załóżmy tyle i dobra. Hop, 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 hop. I mamy drewniany kilo. Yy, spróbujemy od razu wykopać cobblestone'a. No bo sobie zrobili kamienne rzeczy. Wiadomo. Spróbujemy się jakoś kop-, kopać w ziemię. Powinno być ok z tym wszystkim. I dobra, tutaj mamy cobblestone'a od razu. Tutaj hop. Tak, zbierzemy sobie, tak wiecie, na ż-, y, te itemy cobblestone'owe. Stone'owe itemy, wiecie. Tutaj. Hop. Wow, wow. Dobra. Hop. Cobblestone, cobblestone. Dobra. No i tyle powinno wystarczyć na razie. Jeszcze to. I dobra. Teraz wyjdziemy tutaj do... i skraftujemy sobie jakąś rzecz z cobblestone'a. Tutaj hop, o, kilofik taktyczny. Yy, co ja robię? Dobra, tak. Załóżmy mieczyk. Co, co tu się stanęło? Tak, tutaj hop, załóżmy hop, hop. Sztok, tak i dobra. Możemy w sumie jeszcze łapa-, łopaty skraftować. Dobra. Tak przy okazji. Dobra. No i to wszystko. Bierzemy crafting i idziemy do tej wioski. Mm. Tutaj jeszcze powiem, że nie gram na żadnych shaderach. Tak, dla pewności. Oczywiście widzicie. Dobra. No to pójdziemy. O, lawa tutaj jest. Osły. Dobra, no to po prostu teraz idziemy do tej wioski. O, o.
Dobra, i tutaj już za, za chwilę będziemy w tej wiosce. Spróbujemy jakoś tutaj dotrzeć. Ja pierdzielę. Jaki ja parkurowiec normalnie, nie potrafię skakać w tej grze minecraftowej. O, golem od razu tutaj przyszedł nam. Spoko. Dobra, potem go tam bijemy. Dobra, zobaczymy. Dobra. Weźmiemy sobie to. Dobra, kosimy jedno łóżko. I dobra, bierzemy teraz inne domki, a może kowal tu jest? Wątpię, żeby tu był kowal. W ogóle, że nam się tutaj wioska zespiła, to w ogóle jest jakieś... Nie to tu więc... Wiecie, dobra. Yy, wow, co tu jest? Nie mogę więcej. Dobra, weźmiemy sobie ten piec hutniczy. Jak to się nazywa? Piec hutniczy. Mm, nie rozumiem. Czy to sobie to weźmiemy? Wątpię, żeby tu w sumie coś było, więc... A, weźmiemy, weźmiemy sobie pochodnie. Na ciszej przed nosem. I dobra, wchodzimy sobie tutaj i to jest mały wieśniak. No spoko. Są tutaj koty, ale tu nie powinno nam przeszkodzić. Spróbujemy sobie jakoś tutaj przespać w tym dniu naszym. Yy, o, dzwon taktyczny. Nie będę w niego dzwonił, bo jeszcze się villagerzy przestraszą. Tutaj spróbujemy pójść do tego golema. Mm. Serio. Ja pierdzielę. Dobra. Mamy żelazo. Super. Spróbujemy jakieś krówki. Dobra, hop, jedna krówka. Hop, dobra, tutaj drugą krówkę spróbuję. No ty jeden! Uuu, dobra. Udało nam się. Ja pierdzielę, jakie tutaj mamy rzeczy. Dobra. Krówka. Dobra. Idziemy teraz do wioski z powrotem.
Zobaczymy, co tutaj. Co on w ogóle? No, biblioteczki. Biblioteczki nam się przydadzą w późniejszych, w późniejszych czasach. Ale jest tutaj biblioteka, nie narzekam, nie narzekam. Mogło być gorzej z tą wioską, tak. Wszystko mogło się zdarzyć. Co, co, co? Panie, panie, co pan? O kurde. Bierzemy tutaj i idziemy. W ogóle co, weź, musimy się rozejrzeć tutaj. Najlepiej by było. Dobra. Fajny tutaj ten nam się trafił. Tutaj ładny nawet. Yy, dobra. To zróbmy sobie jedzonko może. Mm. Tak, jedzonko będzie fajnie. Fajnie będzie, jak będę miał jedzonko. Mm. Mm. Gdzie by tutaj się osiedlić? Mm. Może w tej górze jednak? Ale nie wiem, nie wiem, możemy sobie w tej wiosce tutaj zostać. Tak jak ale za, kiedyś będzie trzeba zbudować swój własny taki dom, więc będzie trzeba... O, jakie dziury tu są w sumie. Mm. Dobra, spróbujemy jakoś. Za chwilę będzie noc, ale to nam nic nie przeszkodzi. Od razu zobaczymy sobie tego cave'a. Yy, mamy węgiel taktyczny. Mm. Więc nam się przyda oczywiście jako paliwo tej G S minecraftowej. Wow, kurde, kłod, co jest grane? Nie no. Pszczoły, pszczoły, pszczoły. Mm. Jaki critical wleciał. Hop, węgiel, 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 węgiel. Kopię węgiel. Dobra, no to po prostu sobie... Co ja słyszałem? Dobra, nie wiem. Mm, mm, mm. Drugi poziom. Co jest grane? Nie no, słyszę szkieleta chyba. Tak szczerze mówiąc.
Mm, nie wiem, gdzie go słyszałem niby. Mm. Musimy sobie jakiś domek wybrać. Ta biblioteka może być spoko nawet. Tylko tutaj dziury są. Yy, albo tutaj ten... Nie no, kościół raczej. Nie no, kościół nawet. Tu są dwa kościoły w ogóle, nie zauważyłem tego. Mm. Hmm. No to tutaj jest drugi. W sumie drugiego... Dobra, wezmę drugi, tak wiecie. Mm. Moglibyśmy... Tutaj jest bardziej poniżej wioski. Tu jest taka górna część wioski. Biblioteka jest taką centralną częścią wioski, więc tutaj będzie yy, najlepiej. Tutaj załatam trochę chociaż tego. Spróbujemy postawić klocki. O kurde. Dobra, wchodzimy, zamykamy drzwi. Yy, dobra, mamy tu na górze, co tutaj mamy na górze? A gdyby tak, tutaj zrobić jakieś zejście, to będzie dobre nawet. Tu może być spoko nawet. Do jakiejś piwnicy, gdzie będziemy się rozbudowywać albo coś takiego zrobić, tak w tym stylu. Jeszcze schody będzie trzeba zrobić jakieś. Tutaj też. Mm, dobra. Albo drabinę po prostu. Drabina będzie chyba najskuteczniejszą opcją, tak szczerze mówiąc. Wiecie? Jednak chyba drabina będzie tutaj najlepsza w tym przypadku. Yy, dobra, to, to zniszczyłem. Dobra. Spróbujmy może tą drabinę postawić tu, ale to wtedy by trzeba było przestawić, bo to trochę będzie przeszkadzało. Najwyżej to jakoś tutaj zrobimy. Dobra, mamy tutaj ten, to, to łóżko. Nie wiem, tutaj na górze w sumie będzie najlepiej na razie przespać się. Prześpijmy się. No i następnego ranka, no już jest następny ranek. O, dzień dobry, tutaj, ale proszę mi tutaj nie wpadać na chatę. No on był też bibliotekarzem, więc tak naprawdę ja mu wpadłem na chatę. Ale no... Hmm. Dobra, postawimy tu crafting może. Będzie fajnie. Hmm. Dobra, ja słyszę jakieś dziwne akcje. Dobra. Hop. Zróbmy patyki. Hop. Drabinka.
Mm. To tutaj będzie, y, tu będzie chyba to wejście zrobić takie prowizoryczne. Dwa, trzy. Dobra, na razie możemy coś takiego zrobić. Załóżmy taki prowizoryczny, prowizorycznego cave'a, w którym będziemy mieszkać. Spoko, rozumiem. Weźmiemy sobie pochodnie. Hop. Żeby nam się tutaj mopki nie spełniły. Mam plan już na tego cave'a. Tak szczerze mówiąc. Tu będzie taki plan. Taki profesjonalny. Ja tutaj zrobię schodki i będzie takie profesjonalne wejście na tą drabinę. Profesjonalne. Dobra, kopiemy tutaj to. Hop, hop. O, tu jest dirt już. O, tak średnio będzie z tym. Mm, tutaj na dole też nam się przyda crafting, więc od razu zrobię. Ej, a gdyby tu postawić? Ej, to by było dobre. Jednak tu postawię crafting. Mm, muszę tego drewna pozbierać też. Mm, tak, to na razie mam spawn pointa tak tutaj. Jest tak. Co tu się dzieje? Ja rozumiem, ale okej. Okay. Bawię się na łóżku. No dobra. Mm. Tutaj załóżmy to drewno. Weźmiemy. Spoko. I załóżmy, że tego tu nie było. Bo to trochę jest takie, tak wygląda już dziwnie, dlatego to już weźmiemy, żeby ładnie to z jednej strony wyglądało. Tak wiecie. O, mm, mm, mm. Dobra, po co im dwa dzwony? Weźmiemy sobie jeden. Albo tak. Jeszcze tutaj, żeby to było tak. Musimy to zniszczyć. I tak. Dobra, weźmiemy to. Mm, dobra, tutaj drzewo.
Tutaj, tu drzewo. Tu drzewo. Mm, dobra. No to jest takie cięższe drzewo, bo tutaj ma się właśnie te gałęzie. Yy, niestety tutaj nie ma za bardzo drzew tutaj w tym, w tej okolicy, więc musimy je rozwalić. Dobra, spróbujemy tak. Dobra, tak. O. Mm, jakby tam tutaj tam dojść. Mm. Dobra. Załóżmy tak na początek. Hop. Teraz tak. Tutaj idziemy. I hop. Dobra. Mm. Hop. Dobra. To już sobie tak zniszczymy. Dobra, mamy tutaj drzewo. Tutaj drzewo i wchodzimy do wioski. No tak. Ko, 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 ko. Mm-hmm. Mm. Dobra, zakopiemy tutaj, żeby nie było. Okej. Niech będzie. Coś. Dobra. Teraz hop. Tutaj. I dobra, tutaj wdrażamy mój plan. Zobaczymy, czy w ogóle to będzie ładnie wyglądało. Mm, mm, mhm. Aha, mhm, mm, tak. No fajnie, fa, faj, fajnie, fa, fajnie. Może na początku to wykopiemy, tak? To powinno być lepiej wtedy. Żeby było tak, wiecie. Tak, więcej. Mm, w ogóle, dobra. Mm. Dobra, tak zróbmy może te pochodnie. Dobra, tak będzie najlepiej. I żeby było symetrycznie, to też tą ścianę musimy rozwalić. E, co, co, a dobra, tutaj skoro jest taki czuły. Mm, dobra, no to to niszczymy. Tak. Hop, hop, hop.
Zobaczymy, jak to w ogóle będzie wyglądało. Nie no, nawet to dobrze wygląda. Nawet, nawet. Ale to w ogóle to jest wungiel. Mm. A może z cobblestone'a to zrobimy tą ścianą? Znaczy no podłogę? Możliwe. Ale dobra, kopiemy ten wungiel. Węgiel. I tak. Będziemy kopać tak jeszcze. Aż wykopiemy całą rudę. Dobra. Dobra, udało nam się wykopać. Spróbujmy może, bo żeby tam się coś nie spełniło, to zostawimy jedną kratkę jakąś tam. Zróbmy tak, o, bo wiecie, żeby tam się nic nie spełniło, tak dla pewności. Mm. Dobra. Tutaj. Hop. Dobra, na razie tak zróbmy. Może potem ten węgiel jakoś wykopiemy. Mm. Co tam się w ogóle dzieje? Oni tam spadają, czy co? Nie wiem, bo tam słyszałem jakieś dziwne akcje, jakby działo się. Trapdora musimy zrobić. Teraz się za chwilę okaże, że nie, nie ten teguje. Trapdoor. Ej, co jest? Tam była klapa. Aha, dobra, to się tak robiło. Wiedziałem. Dobra, weź mi to w ogóle. Już, dobra. Spoko nawet. To wygląda. Nawet, nawet. Dobra. Jak to dalej wszystko wygląda, no. Ej, w ogóle tam jest taka góra. Tam można by się potem osiedlić w następnych odcinkach i tak dalej. Dobra. Ten balkon jest spoko. A tu można wypaść? Można wypaść. Ty. Dobra.
Dobra, no to jeszcze sobie tutaj to spróbujemy jakoś wykopać i potem skończymy chyba na dzisiaj ten odcinek. Mm. Wykopiemy. Hop. I ten. No i to jest takie tymczasowe nasze schronienie. Potem je możemy jakoś rozbudować w następnych odcinkach i pójdziemy może na górę tutaj do łoża. E, mm, aha. Okej. Rozumiem. Rozumiem. W ogóle potem w następnych odcinkach musimy zrobić jakąś skrzynkę, no te przedmioty. No to y, do zobaczenia w następnych odcinkach. I ja tutaj się prześpię i cześć! No, jeszcze tutaj F pięć taktyczne. I cześć!